Po skandalu Kim Soo Hyuna K-nets zainteresowali się tym, kto z celebrytów postanowi dalej go wspierać, a kto się od niego odetnie, i zaczęli dokładnie analizować zachowania gwiazd powiązanych z kontrowersyjnym aktorem. Ci, którzy nadal pozostają po jego stronie, spotykają się z krytyką ze strony internautów, mimo że nie wypowiadają się w sprawie skandalu, ale chociażby nadal obserwują Kim Soo Hyuna na Instagramie. K-nets krytykują takie zachowanie i mówią o tym, że to, z kim się zadajesz, mówi o tym, kim jesteś. Więc celebryci, którzy pozostają w kontakcie z Kim Soo Hyunem, według nich muszą być tacy sami jak on, tylko po prostu brudy na nich jeszcze nie wypłynęły. Natomiast większość gwiazd, które miała jakieś powiązania z aktorem, postanowiła się od niego odciąć, żeby nie kusić losu i nie ryzykować swojej reputacji. Dwójka aktorów, która została zhejtowana za to, że nie przestali obserwować Kim Soo Hyuna w mediach społecznościowych, to Jung Hae-in i Im Si-wan. Obydwoje pracowali razem z Soo Hyunem w programie Good Day. Wielu K-nets zastanawiało się, dlaczego nie odcięli się oni od zaangażowanego w skandal aktora, a także zaczęli domagać się, żeby zerwali z nim wszelkie kontakty oraz prosili, żeby panowie nie zachowywali się tak jak on. Pomimo tego, że sami nie byli bezpośrednio zaangażowani w ten skandal, to ich wizerunek i tak trochę ucierpiał. Post, który Jung Hae-in wrzucił na swojego Instagrama niedługo po skandalu, zalała fala krytyki i próśb o usunięcie Soo Hyuna z osób obserwowanych oraz pytań, czy Hae-in jest ślepy i jak może nadal przyjaźnić się z kimś takim. Pomimo mocno negatywnej reakcji ze strony opinii publicznej, Jung Hae-in nie wystosował żadnego oświadczenia oraz nie ugiął się pod głosami internautów i nadal obserwuje Kim Soo Hyuna. Za to Im Si-wan pod presją postanowił w końcu usunąć z osób, które obserwuje, nie tylko Kim Soo Hyuna, ale wszystkich oprócz swojej agencji. Internauci uznali to za lepszy ruch niż brak jakiejkolwiek odpowiedzi, jak ze strony Jung Hae-ina, choć nie byli do końca zadowoleni, bo uważali, że Im Si-wan zrobił to tylko po to, żeby uciszyć opinię publiczną, bo gdyby faktycznie potępiał zachowanie Kim Soo Hyuna, to odobserwowałby tylko jego, pokazując swoją dezaprobatę dla jego poczynań. Ze względu na to, że Kim Soo Hyun był częścią obsady programu Good Day, wszyscy czekali na jakąś reakcję ze strony G-Dragona. Po wybuchu skandalu nie do końca było wiadomo, co się stanie z występem Kim Soo Hyuna w show. Wiadomo było raczej, że będzie usunięty z programu, a sceny, które są już z nim nagrane, zostaną zedytowane. I raczej wszyscy się tego spodziewali, ale nagle pojawiła się informacja, według której miał się pojawić normalnie na planie na nagrywkach, co wywołało dość spore dyskusje, czy dalej będzie w Good Day, czy nie będzie. Jak już dobrze wiemy, skończyło się tak, że został usunięty z obsady. G-Dragon lubi wyrażać swoje opinie w różnych kwestiach przez lajkowanie postów na dane tematy, więc ciekawość internautów wzbudziło to, że GD polubił na Instagramie post pewnego chińskiego profilu, który twierdził, że Kim Soo Hyun nie weźmie udziału w nagrywaniu kolejnych odcinków Good Day, kiedy jeszcze to nie było oficjalnie potwierdzone. Fanom nie umknęło też, że po jakimś czasie GD ten post odlubił, co wywołało zdziwienie wśród K-nets, którzy nie rozumieli, czy on w końcu Kim Soo Hyuna popiera, czy nie.
Niektórzy spekulowali, że G-Dragon mógł polubić ten post przez pomyłkę lub nie zrozumiał do końca jego pełnego kontekstu. Część osób też zwracała uwagę na to, że ludzie bez potrzeby się nakręcają, bo G-Dragon już nieraz polubiał jakieś posty, a potem zmieniał zdanie, więc bez sensu, że akurat tym razem akurat został za to skrytykowany. Kolejną osobą, która miała się zdystansować od Kim Soo Hyuna, jest Yuna, aktorka i członkini Girls' Generation. Kilka lat temu ich losy zostały połączone po tym, gdy ludzie nagle zaczęli spekulować, że ta dwójka jest ze sobą w związku. Pomimo tego, że tak naprawdę obydwoje rzadko pokazywali się razem publicznie. A ich największą interakcją między sobą był udział w jednej reklamie. Według plotek po raz pierwszy mieli spotkać się w kościele, a później relacja zaczęła się między nimi rozwijać. Podobno Yuna miała zerwać z nim ze względu na jego osobowość i powiedzieć jednemu dziennikarzowi podczas wywiadu, że aktor jest psycholem. Też pastor, który znał kiedyś Kim Soo Hyuna, zanim ten został sławny, miał powiedzieć o tym, że aktor spotykał się kiedyś przed debiutem z pewną dziewczyną. I gdy ta dziewczyna z nim zerwała, miał straszyć ją, że jeżeli do niego nie wróci, to on odbierze sobie życie, a ona będzie musiała żyć w wiecznym poczuciu winy. Nie zostało to nigdy oficjalnie potwierdzone, ale po wybuchu skandalu nagle internauci zaczęli z powrotem odgrzebywać tę historię i wierzyć, że jest ona prawdziwa. Sama Yuna nigdy się do tego nie odniosła, nie dała żadnego oficjalnego komentarza, więc część ludzi stwierdziła, że skoro milczy, to jest to taka cicha zgoda, bo ona po prostu nie chce się angażować w skandal, bo gdyby to była nieprawda, to przecież by na pewno zaprzeczyła. W cały skandal był wciągany również Cha Eun-woo ze względu na jego bliskie relacje ze zmarłą Kim Sae-ron. Kanał Garo Sero Research Institute, który we współpracy z rodziną Kim Sae-ron regularnie wypuszcza dowody na to, że Kim Soo-hyun miał spotykać się z dziewczyną, kiedy była nieletnia, podjął temat tego, że Cha Eun-woo pomimo bliskich relacji z Sae-ron nie odniósł się w żaden sposób do jej śmierci, tylko milczy, zwracając uwagę na to, że nawet nie był łaskaw pojawić się na pogrzebie. YouTuber mówił podczas swojej transmisji: Cha Eun-woo, nie masz wstydu, Kim Sae-ron była blisko z tobą i Moonbinem, a ty nawet nie przyszedłeś na jej pogrzeb, tylko wysłałeś sam wieniec. To naprawdę wszystko, co dla ciebie znaczyła? Za to youtuber Lee Jin-ho, który stoi po stronie Kim Soo-hyuna, twierdzi, że Cha Eun-woo był obecny na pogrzebie, a Garo Sero rozpowszechnia fałszywe informacje, żeby zaszkodzić tak wielu celebrytom, jak tylko się da. W rzeczywistości aktor faktycznie miał wziąć udział w pogrzebie, przyjechał tam późnym wieczorem i został do późnej nocy, co poświadcza wiele osób, które spotkały się z Cha Eun-woo na miejscu. Według Garo Sero menadżer Cha Eun-woo miał też kontaktować się z rodziną Kim Sae-ron na samym początku po wybuchu skandalu i próbować ich przekonać, aby spotkali się osobiście z Kim Soo-hyunem zamiast z Garo Sero i oferował im pomoc w spotkaniu z tak zwaną odpowiednią prasą.
Ten menadżer miał być też odpowiedzialny za wysłanie w przeszłości do Dispatch zdjęć Kim Sae-ron, gdy przebywała ona w barze z pokerem, przez co spotkała się wtedy z dużą krytyką. I tutaj fani oczywiście jak zawsze się podzielili, niektórzy broniąc Cha Eun-woo i mówiąc, że on nie ma nic wspólnego z tym, co robi jego menadżer, za to niektórzy twierdzili, że są ze sobą na tyle blisko, że nie ma opcji, żeby on o tym nie wiedział i pozostawia to wiele pytań co do całej historii, jaki naprawdę Cha Eun-woo miał udział w życiu Kim Sae-ron. Kolejna celebrytka, która również znalazła się na językach opinii publicznej, jest IU, ze względu na jej długoletnią przyjaźń z Kim Soo-hyunem. Na przestrzeni lat okazywali sobie publicznie wzajemnie wsparcie i wiadomo też, że przyjaźnili się jeszcze na pewno w 2024, ponieważ Kim Soo-hyun uczestniczył w koncercie IU, a potem razem zrobili sobie zdjęcie na backstage'u i wrzucili je do mediów społecznościowych. IU była też jednocześnie blisko związana z Kim Sae-ron. Brat zmarłej aktorki przed konferencją Kim Soo-hyuna mówił o tym, że IU wspierała Sae-ron, kiedy ta miała problemy w życiu zawodowym i prywatnym. Była dla niej wręcz jak inspiracja, takie wiecie, wsparcie emocjonalne. Jedna z historii mająca pokazać bliskie stosunki Kim Sae-ron i IU mówi o tym, jak IU odwiedziła kiedyś dom Sae-ron i przygotowała dla niej posiłek, co ma stanowić dowód na to, że w życiu prywatnym troszczyła się o młodszą koleżankę. Ze względu na jej powszechnie znane relacje zarówno z Kim Soo-hyunem, jak i Kim Sae-ron, internauci gorąco wyczekiwali, aż wykona jakiś ruch. IU jednak milczała, co internauci uznali za kontrowersyjne, ponieważ chcieli się dowiedzieć, po czyjej stronie ona stoi. I znowu K-nets się podzielili. Jedni mówili, że to, że ktoś się z kimś przyjaźni, wcale nie oznacza, że od razu musi być jego partnerem w zbrodni. Za to drudzy twierdzili, że ze względu na swoje powiązania zarówno z Kim Soo-hyunem, jak i z Kim Sae-ron powinna określić swoje stanowisko jasno, ponieważ nie mówiąc nic, daje takie ciche przyzwolenie na wykorzystywanie nieletniej. Niespodziewanie do skandalu został wciągnięty również Park Seo-joon, który 16 marca wrzucił na Instagram zdjęcie ze swojego pobytu w Paryżu, a w opisie napisał: co robiłem w Paryżu, Garo. Sam youtuber Garo Sero, jak i K-nets szybko powiązali słowo Garo z kontrowersyjnym kanałem. Biorąc pod uwagę czas publikacji posta, spekulowano, że ten opis odnosi się w pewien sposób do całego skandalu. Zauważono też, że Kim Soo-hyun podobno miał pseudonim youtuber Kim Paris, co skłoniło K-nets do spekulacji, że wzmianka o Paryżu wraz ze słowem Garo nie były przypadkowe, tylko to była specjalnie dobrana gra słów. Fani aktora jednak szybko stanęli w jego obronie, gdy zaczął się ostrzał ze strony K-nets, tłumacząc, że Park Seo-joon ma w zwyczaju odwoływać się do ułożenia zdjęć, które wrzuca. Na przykład w opisie postu z grudnia użył słowa pionowy, publikując zdjęcie w trybie portretowym, więc pisząc słowo garo, które oznacza poziomy, mógłby odnosić się do poziomego formatu zdjęcia z Paryża, a nie do kontrowersyjnego youtubera.
Oczywiście, jak i cała reszta, tak i ten aktor nie odniósł się do kontrowersji wokół niego oficjalnie. Do skandalu internauci wciągnęli też Seo Ye-ji, z którą Kim Soo Hyun grał w dramie It's Okay Not to Be Okay. Według rozrastających się po sieci plotek, Seo Ye-ji miała mieć romans z Kim Soo Hyunem w momencie, kiedy on spotykał się z Kim Sae-ron. Aktorka zaprzeczyła tym plotkom i powiedziała: ja też jestem człowiekiem, też czuję się źle, jestem zdezorientowana, zmęczona, smutna i przytłoczona. Przestańcie. Nie mam absolutnie nic wspólnego z tą osobą i jego kuzynem. Nie wiem, dlaczego muszę się z tego tłumaczyć. W związku z tym skandalem ludzie zaczęli dyskutować też o wywiadzie, którego udzieliła kiedyś Bae Suzy, która pracowała kiedyś z Kim Soo Hyunem nad dramą Dream High. W momencie nagrywek Suzy miała 16-17 lat, podczas gdy Kim Soo Hyun 23-24. Aktorka w jednym wywiadzie powiedziała, że była zaskoczona tym, że w dramie pojawiają się sceny pocałunku. Produkcja wcześniej jej o tym nie mówiła, jak również nie było to wspomniane w scenariuszu. Kim Soo Hyun miał osobiście poinformować ją o tej scenie. Uważała, że nie jest to do końca odpowiednie, a i sama w tamtym czasie nie wiedziała jeszcze nic o metodach nagrywania pocałunku na planie. Wspomniała, że Kim Soo Hyun osobiście uczył ją technik, jakich używa się w tego typu scenach i dodała też, że aktor zachowywał się naturalnie z nieletnimi. I właśnie ta część wywołała wśród internautów największe dyskusje. Tym razem, mimo że Suzy została wciągnięta do tego skandalu, K-net stali po jej stronie i wyrażali w jej kierunku sympatię. Dla celebrytów najlepiej jest nie wypowiadać się w kwestii skandalu, bo po którejkolwiek stronie by nie stanęli, to i tak by zostali za to skrytykowani, więc dla nich to jest bezpieczniej nie mówić nic, żeby nie szkodzić swojemu wizerunkowi. K-nets jednak wciąż przyglądają się gwiazdom powiązanym w jakikolwiek sposób z Kim Soo Hyunem i czekają na jakiś ruch od nich, ale prawdopodobnie na nic takiego wielkiego się nie doczekają, bo przecież nikt nie chce ryzykować własnej kariery.